Zgodnie z Waszymi prośbami wrzucam obiecany przepis. Myślę, że można to nazwać makaronem kryzysowym. No ale najważniejsze, jak go przygotować? Dużą porcję oliwy, u mnie było to około 40 gramów, a i tak było za mało. Podgrzewamy w rondelku albo na patelni. Wrzucamy do tego kilka ząbków czosnku, u mnie była taka mniejsza garść. No i w przeciwieństwie do mnie zróbcie to na mniejszej mocy, to Wam się tak czosnek nie przypali. Ale spokojnie, jak się przypali, nie ma tego złego, bo na nic negatywnie to nie wpływa. Do jakiegoś pojemnika dodajemy masło, u mnie to było 100 gramów. Oczywiście ten czosnek, ale bez oliwy, spokojnie. Wszystko doprawiamy, na ten moment tylko sól i pieprz. No tak na oko, ale myślę, że maksymalnie to 1/5 łyżeczki. Blendujemy i jak po rozblendowaniu pachnie już jak dobra pizza, to jesteście na dobrej drodze. Dodajemy koncentrat, u mnie około pół słoiczka, do tego natkę pietruszki, płaska łyżeczka wystarczy i do tego grana padano, u mnie było to około 60 gramów. Ponownie wszystko ze sobą blendujemy na gładką masę. Ewentualnie dodajemy troszeczkę wody, ja tak zrobiłam, wydobywając resztki koncentratu i tak to powinno wyglądać. Na maśle podsmażamy kurczaka. Dlaczego na maśle? Bo jest to dosyć intensywny przepis, dlatego postaramy się go troszeczkę złagodzić. Kurczaka oczywiście niczym już nie doprawiamy. Do usmażonego kurczaka dodajemy sos i wszystko ze sobą mieszamy. I dodajemy około 2-3 łyżeczki oliwy. W moim przypadku była to oliwa chili i też Wam ją rekomenduję, ale spokojnie nie musi taka być, po prostu dodacie więcej chili. Na to znowu leci natka pietruszki, myślę też, że płaska łyżeczka i do tego gochugaru. I tutaj już wedle uznania, jeżeli lubicie ostre, możecie dać więcej, jeżeli nie lubicie ostrego, dodajcie mniej. Uprzedzając pytania, tak, może być zwykła ostra papryka. Na patelnię wrzucamy też makaron, wszystko ze sobą mieszamy i voilà, tak prezentuje się gotowy obiad. Wszystko przekładamy do miski, tak, może też być talerz i posypujemy grana padano. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, polecam go sobie zapisać, ale polecam też mnie zaobserwować, bo wrzucę więcej kryzysowych przepisów. Co mam na myśli mówiąc kryzysowe przepisy? Mam na myśli tanie przepisy i łatwe przepisy, które będzie mógł zrobić każdy. A teraz życzę Wam smacznego.